Myślę, że prezydent takiego jakiegoś jasnego planu na swoją przyszłość nie ma. Ja w żadną partię na ten moment nie wierzę. Raczej bardziej myślę o działalności, myślę, że prezydent mógłby się zaangażować w jakąś działalność na prawicy szeroko pojętej, ale nie partyjną, tak? Może trochę jak Aleksander Kwaśniewski na lewicy, który tam niektóre, niektóre porozumienia wspierał, niektóre nie, angażował się w różne projekty, ale bardziej myślę o tych ostatnich latach, nie o Europie, to się nazywało Europa Plus.
Mhm.
Myślę, że akurat takiej roli prezydent wam nie chce pełnić, natomiast rolę taką osoby ważnej na prawicy, w jakimś sensie takim, w jakimś sensie z, właśnie jeśli chodzi o przesłanie, o wartości, o kierunki, o to, jaka ta prawica ma być, może próbować, nie wiem, może zostanie youtuberem.
<laughs> No tak, ale czy w ogóle...
Teraz wszyscy zostają youtuberami, więc...
No zauważyłam, Mateusz Morawiecki został youtuberem.
Ale mówię to, mówię to oczywiście żartobliwie, bo raczej sobie tego nie wyobrażam, no ale pewnie wpływ na prawicę będzie chciał mieć.
<laughs> Wszyscy politycy zaczynają.
Raczej nie sądzę, żeby partyjny. Na dzisiaj bym był bardzo zdziwiony, gdyby jakakolwiek partia z udziałem prezydenta powstała.
<laughs> Ale chyba są tam ludzie, którzy go do tego namawiają.
To na pewno. Natomiast jak sądzę dzisiaj, naprawdę realnie uważam, chyba prezydent chyba to mówił w Nowym Jorku niedawno, że, że on nie ma konkretnych planów na przyszłość.
To super, po, po dwóch kadencjach nie mam konkretnych planów na przyszłość.
Że wspominał prezydent, że, że był wcześniej przecież nauczycielem akademickim, prawnikiem, nawet, więc nie będzie.
I to będzie tak łatwo wrócić po tym, jak się było? No właśnie.
Do Krakowa myślę, myślę nie.
<laughs> Właśnie, ten U J. <laughs>
Nie, jak się rozmawia, to wszyscy zresztą wiedzą, to nie jest żadna tajemnica, ani niczego tu nie ujawniam, no ale wystarczy po prostu porozmawiać ze środowiskiem, przedstawicielami środowiska akademickiego w, w Krakowie, Uniwersytetu Jagiellońskiego. No i myślę, że łatwo stwierdzić, że droga powrotu dla prezydenta na jego alma mater po prostu nie istnieje.
Nagranie i produkcja Studio Plac.